Dzisiaj zajmiemy się tym, w jaki sposób mówić. To jest odcinek skierowany do wszystkich tych, którzy z jakiegoś powodu twierdzą, że nie potrafią mówić, że mówią źle, że mówią niewyraźnie i w związku z tym w ich własnej opinii są zdyskwalifikowani, jak chodzi o pracę, czy, czy to w radiu, czy nagrywanie jakichś podcastów, czy nagrywanie rzeczy na YouTube. Dla was dzisiejszy odcinek. Jedno z pytań, które przewija się chyba najczęściej spośród tych, które do mnie przysyłacie, to jest pytanie na temat tego, w jaki sposób mówić. Niektórzy nawet oferują mi pieniądze za to, żebym przyjechał ich szkolić, bo mają jakąś wadę wymowy. Przede wszystkim to ja nie jestem logopedą. W większości przypadków tak naprawdę problemem nie jest jakaś wada wymowy, tylko problemem jest to, że wiele osób po prostu nie wie, jak do tego mikrofonu mówić i po tym, jak im się pewne rzeczy uświadomi, to nagle się okazuje, że nawet wizyta u logopedy nie jest potrzebna. Miałem takich przypadków X już, no, nie jeden, nie dwa. Wystarczy tylko uświadomić sobie, w jaki sposób mówimy i teraz co zrobić, żeby sobie to uświadomić. Może to zabrzmi banalnie, ale żeby dobrze mówić, to się trzeba nauczyć czytać najpierw. I nie chodzi o to, że posądzam tutaj o jakieś braki w podstawowej edukacji ludzi, którzy próbują mówić do mikrofonu, a nie potrafią, tylko sposób, w który normalnie się czyta coś, nawet w szkole, jest bardzo często sposobem e, niechlujnym i nam to zostaje. Zostaje nam to, że wszystko to, co czytamy, czytamy dla siebie. W związku z tym, po tym jak zrozumiemy sens, to w zasadzie to już załatwia temat, ponieważ nie musimy tego przedstawiać dalej, nie musimy tego tekstu czytać nawet do mikrofonu, tylko musimy go sobie zapamiętać. W związku z tym nasz umysł robi jakieś skróty i tak dalej. I w pewnym momencie, czytając tekst do mikrofonu, zaczynamy zjadać litery, zjadać głoski, spółgłoski, łączyć słowa w jedno i na, następuje taki moment, że przestajemy w ogóle czytać to, co tam jest de facto napisane. Zatem pierwsza rzecz, jeżeli chcemy nauczyć się mówić do mikrofonu, albo czy to na YouTube, czy do radia, czy do podcastów, wszystko jedno. Nauczmy się czytać tekst, to bardzo pomaga, czytanie tekstu na głos. Chodzi o to, żeby nie pomijać liter. Jak tam jest napisane, że jest coś w Warszawie, to to jest w Warszawie, a nie w Warszawie. To są błędy, które naprawdę mogą spowodować, że część z was uzna, że ja tam ja tego nie umiem, ja się na tym nie znam. Nie sklejać dwóch słów w jedno. Wystarczy naprawdę czytać tekst, który jest tam napisany. Co ważne, czytając ten tekst, nagrywać się w ramach ćwiczeń i słuchać samemu potem tego tekstu nagranego i sprawdzać, czy to, co ja tam powiedziałem i to, co ja tam nagrałem, to jest rzeczywiście to, co tutaj jest napisane.
I bardzo dobrą rzeczą na początku, od razu mówię, na początku, jest hiperpoprawność i robienie tego powoli. Jeżeli weźmiemy tekst, będziemy go czytali bardzo powoli i bardzo dokładnie, to wejdzie nam to w nawyk, nauczymy się te litery oddzielać, nauczymy się akcentować tam, gdzie trzeba, brać oddechy tam, gdzie trzeba i dopiero wtedy można przyspieszyć. To jest jak z nauką gry na instrumencie. Jeżeli mamy ćwiczenia na gitarze, na basie, to nie bez powodu na początku robi się je powoli. To jest pamięć mięśniowa. Jeżeli nauczymy się to robić powoli, to nagle w pewnym momencie okaże się, że bezwiednie zaczęliśmy grać dwa razy szybciej. Tak samo jest z mówieniem do mikrofonu. Dlaczego ja mówię o czytaniu, nie o mówieniu? Na początku, jeżeli mamy ćwiczyć sam sposób, w jaki mówimy do mikrofonu, to trzeba móc ten tekst przeczytany, powiedziany, móc zweryfikować. No i dlatego proponuję czytać. I potem odsłuchiwać z tekstem to, co się nagrało. Dlaczego ja mówię o hiperpoprawności w ogóle? Bo generalnie hiperpoprawność nie jest poprawna, jak sama nazwa wskazuje. To nie jest dobre, jak się super poprawnie mówi, że jemy bułkę przez bibułkę, to nikt tak przecież nie mówi. Natomiast chodzi o to, że jeżeli mamy pewne podstawy i wiemy, w jaki sposób to zrobić powoli, to potem, robiąc to szybciej, kiedy wejdzie nam w nawyk sposób, w który mówimy, sposób, który zaczyna brzmieć bardziej naturalnie, to nagle się okazuje, że mamy podstawy warsztatu i teraz ze wszystkim chyba tak jest, nie tylko z czytaniem tekstu, że mając podstawy, mając warsztat, jeżeli my od tego warsztatu odchodzimy celowo w momentach, w których chcemy, to to się nazywa posiadanie stylu swojego. Natomiast jeżeli odbiegamy od warsztatu nieświadomie, nie wiedząc kiedy, ani co gorsza, nie wiedząc po co, to wtedy nie jest to styl, tylko jest to kompletna amatorszczyzna. Ćwiczyć, ćwiczyć, jeszcze raz ćwiczyć. Czytać te teksty powoli, słuchać i to boli. To naprawdę jest bardzo bolesne. Ja tu nagrałem kiedyś taki materiał, jak mówić, żeby dobrze mówić. Link bardzo serdecznie zapraszam, tutaj jest. Tam odsyłam również do, po, po pewne informacje. Wracając do tego w czytania i, i sposobu, w jaki nauczyć się mówić do mikrofonu. Pilno, pilnować końcówek. My, widząc tekst, który czytamy, to my wiemy, co tam jest. Ale osoba, która nas słucha, nie ma tego tekstu przed oczami i ona nie wie, co my chcieliśmy powiedzieć, bo ona go nie widzi. Dlatego musimy dokładnie czytać to, co jest napisane. I uwierzcie mi, nie da się zrobić ani jednego kroku dalej, jeżeli nie nauczymy się dokładnie czytać tekstu, który dostaliśmy i dopiero potem przyspieszać i robić to na początku powoli. W samym e, mówieniu do mikrofonu e, i w samym mówieniu w ogóle, czy to do kamery, czy tam nagrywaniu podcastów, czy, czy w telewizji, bardzo ważna jest postawa. Ja kiedyś e, śmiali się ze mnie, śmiał się jeden z moich przełożonych kiedyś, że ja brzmię, jakbym robił wejścia na antenę na leżąco, a ja rzeczywiście siedziałem w takiej pozycji, taki byłem wywalony w tym studiu z nogami do góry.
I w ten sposób mówiłem do tego mikrofonu i myślałem, że tak jest super, bo jestem takim luzakiem i że tego nie słychać, a się okazało, że niestety, ale to słychać bardzo. Pozycja, w której mówimy, jak poprawnie usiądziemy, to to wymusza, żeby nasze kiszki w środku, nasze organy układały się w sposób, który umożliwia nam prawidłową emisję głosu. Kto z was chodził na jakieś zajęcia ze śpiewania, z emisji głosu, ten wie, że pozycja jest kluczowa. Chodzi o to, żeby się wyprostować, otworzyć sobie przeponę, otworzyć sobie płuca, móc nabrać tego powietrza tyle, ile chcemy i się nie zapowietrzyć, bo nabieranie za dużo powietrza to też jest zły pomysł. Jeżeli nie będziemy się garbić, będziemy siedzieć prosto z rękami na stole, to nagle okaże się, że mamy więcej powietrza w sobie, nie musimy tak często brać oddechów, ale i ten głos jest bardziej osadzony dzięki temu. Jeżeli mówiąc zepniemy mięśnie brzucha, to nagle zaczyna nam pracować przepona. To jest do wyćwiczenia. Wiem, że wielu z was mówi, że nie umie, że to się na pewno nie da, da się. Nie ma wad tego typu dyskwalifikujących osoby, które chcą coś tam do tych mikrofonów opowiadać, czy, czy do kamer. Mnie po dłuższej nasiadówie, jak siedzę i gadam, czy to z kimś, czy to tak jak teraz, nagrywam jeden, dwa, trzy odcinki, to mnie potem nie boli gardło, jak ja dużo gadam, tylko mnie boli brzuch. Mięśnie brzucha mnie bolą. Właśnie dlatego, że cały czas są spięte. Zatem oprócz tego, że ćwiczymy tekst z kartki czytając, to robimy to w prawidłowej pozycji, siedząc jak najbardziej wyprostowanym, najlepiej z rękami na stole i nie garbimy się. Zobaczycie, jak ogromna będzie różnica. Oddech. Nie, nie da się nic powiedzieć, nie mając powietrza w płucach. Jest to fizycznie niemożliwe. Kiedy te oddechy brać? No właśnie. Tam, gdzie jest kropka albo przecinek, tam jest miejsce na to, żeby ten oddech wziąć. Bo przecież jadąc y, cały czas tekstem, dojdziemy do momentu, kiedy powietrze nam się skończy w połowie słowa. Polecam też nie brać, ja robiłem coś takiego kiedyś i ostatnio złapałem kogoś w radiu, kto tak robił. Tylko nie pamiętam, w której stacji. Że chłop brał oddechy w mikrofon prosto. Ja też tak kiedyś robiłem, strasznie to brzmi. Czyli mówił, mówił, mówił i było takie prosto w mikrofon, nie? Jak Lord Vader. To, to przed tym też przestrzegam, e, dlatego że te wdechy nie muszą być tak szybkie i tak gwałtowne. Można je brać normalnie. Wcale nie trzeba się natychmiast zapowietrzyć, aż odchylając się do tyłu. Jeżeli będziemy siedzieli prawidłowo, to to powietrze, nawet wciągnięte spokojnie nosem, trafi tam, gdzie trzeba, bez problemu. Tak jak widzicie, no ja nie robię jakichś nagłych wdechów teraz, a gadam non-stop w tej chwili od dwunastu minut. No, tyle mam na nagraniu. Dlatego to jest do wyćwiczenia, tylko trzeba to robić świadomie. Trzeba wiedzieć, co robimy. I to załatwia sprawę.
Nagrywanie siebie i słuchanie własnych wypocin jest najbardziej bolesną częścią pracy, zarówno w radiu, jak i w telewizji, jak i przynajmniej dla mnie, ale z rozmów z ludźmi wiem, że dla większości to jest masakra. Słuchanie samego siebie, ja też wiele razy na tym kanale o tym mówiłem. Ale to jest niezbędne i koniec. Chciał, nie chciał, musiał, trzeba. Trudno, samo się nie nauczy. To jest najbardziej straszne z paru powodów. Wiele osób na początku nie poznaje swojego głosu w ogóle. Ja uważam, że mój głos brzmi dużo gorzej na nagraniu niż w rzeczywistości, tak jak ja go słyszę tutaj przez ucho środkowe i przez cały układ kostny. Ja słyszę co innego, ja mam więcej basu w swoim głosie, na przykład jak sam go słyszę. Ale trzeba siadać i tego słuchać. Nie ma lepszej metody niż właśnie siebie nagrywać. Ja też te rzeczy, które tutaj opowiadam do mikrofonu, do kamery, też potem jak montuję, to się czasami łapię za głowę. Mój Boże, coś ty tu zrobił, co, po co to jest? I też się w ten sposób uczę, chociaż jest to bardzo bolesne i trzeba nabrać, jak było w tym, w rejsie, trzeba nabrać dystansu między twórcem a tworzywem. Twórcem. Jest takie słowo na pewno gdzieś. Pomiędzy twórcą a tworzywem trzeba nabrać dystansu, a kiedy się jest samemu twórcą i tworzywem, to jest to bardzo trudne. To, co wy nagracie, dawajcie do posłuchania innym. Dawajcie ludziom, dla których teoretycznie wy to, co mówicie, nagrywacie. Dajcie to siostrze, babci, mamie. Niech posłucha i niech powie, czy ona rozumie, o co chodzi, czy dla niej to brzmi naturalnie, czy brzmi sztucznie. Zbierajcie opinie na swój temat na, i z tego miejsca chciałbym zaznaczyć, że najlepsze opinie są krytyczne, jeśli są merytoryczne oczywiście. Opowiadanie sobie nawzajem, że super jest, naprawdę jest super, to, to w ogóle nic nie wnosi. To wytknięcie błędów w mojej opinii. Dopiero popycha akcję do przodu, bo wiemy, czego unikać i czego nie robić. Natomiast to jest e, trudne i się ludzie wtedy kłócą często, jak się mówi, to jest źle i to jest źle. Także uważajcie na to, jak ktoś was będzie chwalił niepotrzebnie. Chyba nie tylko przy nagrywaniu. Nie wstydźcie się przede wszystkim gadać do siebie. Nie wstydźcie się nagrywać tych rzeczy. Nie wstydźcie się, że w pokoju obok ktoś siedzi. Dlatego, że jeżeli macie jakiś cel postawiony, że uważam, że nie nadaję się do radia, do nagrywania podcastów, a mam coś do powiedzenia, ale nie będę tego robił, bo się wstydzę i tak dalej. Nie, to, to, to jest jedna z rzeczy, które trzeba przełamać. Bez tego się nic nie uda. W myślach opowiadanie samemu sobie jest nieskutecznym ćwiczeniem. Po prostu to nie działa. I kluczowa rzecz w całej tej opowieści jest taka, że tego się nikt nie nauczył z dnia na dzień. Tego się nikt nie nauczył z dnia na dzień i bo to jest niemożliwe. Nie znam osób, które siadały za mikrofonem i od razu mówiły super wyraźnie i super poprawnie i w ogóle było malinowo. Każdy na początku robił jakieś błędy. W tym wszystkim, o czym my dzisiaj rozmawiamy, najważniejsze jest to, co macie do powiedzenia, a nie w jaki sposób to powiecie. Jeżeli to, co wy macie do powiedzenia, jest tak dobre, że ludzie tego słuchają, to nie ma znaczenia sposób, w jaki to powiecie. Do oczywiście pewnego momentu, bo mm, robienie irytujących wstawek y, e, a, y, co chwilę rzeczywiście może spowodować, że nawet ta treść, która jest super ciekawa, zostanie przykryta, ale pamiętajcie, że zawsze kluczowe jest to, co macie do powiedzenia. Forma to jest drugorzędna rzecz. Dopóki nie pracujecie w jakiejś ogromnej rozgłośni radiowej, czy dopóki nie pracujecie w ogromnym e, jakimś kanale telewizyjnym, a na razie nagrywacie dla siebie, albo nagrywacie dla znajomych, albo na kanał YouTube. Treść jest na pierwszym miejscu zawsze. Cała reszta to jest kwestia warsztatu, którego na początku nigdy nikt nie ma. Tego się trzeba nauczyć. Nie nauczą was tego na studiach, nie nauczą was tego w żadnej szkole, bo takie szkoły nie istnieją. Mówię tam jakieś licea uczące w tym kierunku jakimś radiowo-telewizyjnym. Ja na studiach nie pamiętam dobrych zajęć z mówienia. Nie ma, nie było. Nikt was tego nie nauczy, dopóki nie nauczycie się tego sami siedząc i ćwicząc, co też serdecznie polecam. Jak macie jakieś pytania, zachęcam do odwiedzenia sekcji komentarze tutaj pod tym filmem. Tymczasem, e, ponieważ kończę, to myślę, że to jest dobry moment na kolejnego łyka oranżady. Kolejnego, czyli już drugiego dzisiaj. Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że pomogłem. Pozdrawiam.
They burn with the fires of greed. They burn with the fires of anger. They burn with the fires of ignorance and anger and greed.